Siemaneczko, witam was wszystkich na swoim kanale. Teraz już Mercedesikiem takim pięknym. Hamulec z dwustu do zera w sekundę. I super.
Dokładnie.
Nadal jest mój kuzyn, jak to zawsze.
Nie jak zawsze, bo czasami mnie nie ma.
No. <laughs> No, teraz pagórka było.
Ui.
Ty co? Po, po pompkę kuźwa kulną do kaloryfera tak dyn, dyn. A ja wczoraj w pracy byłem. Niechcąco wystraszyłem jedną panią, bo znalazły gdzieś smoczek w robocie. I coś tam robiły i poszedłem się spytać, yy, skąd mają nupla, po śląsku nupel to smoczek. Poszedłem się zapytać i tak ją wystraszyłem porządnie, że jak miała kiełbasę w ręce, to aż uciekałem. Że aż postanowiłem uciec. I jeszcze szedłem wynieść butelki, jak to zawsze, myszy, szczury na zimę się chowią, co nie? To wszedłem, stanąłem na paletę, ja byłem tak ze śmiechu, tak? Już mi łzy z oczu leciały, a tu szczurek Zenek po mojemu, Zenek wyleciał spod palety. Jeszcze chyba się najadł tych trutek i tak troszeczkę, no, walił się wszędzie. Dobrze, więc, no jak to widzicie, La Casa Solariega, domek kupujemy. Najpierw kupimy, potem losowania zrobimy. Za milion pięćset złotych. Domek. To już nie jest domek, tylko dom.
Karel.
To jest willa. Premiera punktu, Forza Hory, Forza Tchon, Zielona Korona i super losowania pięć. To co? Kupujemy, jest to na odcinku, nagrywa się, więc cyk. Tak.
Czemu te opony się nie kręciły, a auto nadal jechało?
Dobrze, teraz wychodzimy. I co, losowania? Jeszcze sprawdzimy biegłość.
Sześć super losowań.
Super losowanie sześć. A najpierw same losowania. Zajrzyj śpiernął. Kapitole. Cichacza puści, a tak śmierdzi. Już e, sprę-, prędzej z losowań się spłaciło e, sto, nie, sto czterdzieści pięć tysięcy.
Dwieście.
Więc sto siedemdziesiąt pięć do tego.
Dwadzieścia pięć.
Jeśli mi dojdzie do miliona, do trzech milionów trzysta, to znaczy, że się spłaciło. No ja pitole. Na pewno dojdziemy, jak tak będzie się trafiało. Noż. A tak bych miał jakieś Forza Edition bryki. Kurw.
Nie przeklinaj.
Nie, nie dokończyłem. Toż jasny skurczybyk. Kurde. Kogo ukurdusić?
<laughs> Może z tych super losowań poleci coś lepszego.
Przynajmniej czterdzieści tysięcy. A teraz pewnie będzie sto siedemdziesiąt pięć, jak znając życie.
Nie, pewnie nic.
Kurw.
Jakieś auto, Jeep.
D. Jakiś starzyk, kuźwa. O, to pewnie będzie drogie autko. Tak, żeby to się spłaciło. Jeszcze milion musi dojść.
Wątpię, żeby się udało.
Ale nieraz się tak zdarza, że dwieście, dwieście, dwieście się trafi. Prawie było. Naciśnij A. A, dwieście. trzysta, błagam, trzysta. Błagam, proszę. Kurde. Dobra, naciśnij A.
Aha.
O! Mustang. Trzy samochody. Dobra. Hajs. O! To jest dobre. To jest razem trzysta tysięcy. Plus Audi S jeden. I ostatnie.
sto siedemdziesiąt pięć? sto siedemdziesiąt pięć auto. To jest trzysta pięćdziesiąt ka. Odbieramy. Normalnie prawie milion przyszedł. Teraz mam osiemdziesiąt.
Milion przyszedł.
No, milion przyszedł.
Milion.
osiemdziesiąt jeden samochodów, a miałem sześćdziesiąt siedem. Więc czternaście samochodów doszło. No ile? dwanaście. dwanaście teraz, ale jeszcze przed tym pozbierałem jakieś...
dwanaście.
Jeszcze prędzej. Audi dwa tysiące trzy R S sześć. dwa tysiące pięć S jeden. Dobra, wejdziemy w domek. O, tutaj mam coś. O, dwa tysiące P D, super, dziękuję bardzo. Wejdziemy w domek. No, to się właśnie tak wydawało, bo on hamował i jechał, co nie?
No.
Dobrze. Tak byśmy tutaj weszli. Dom aukcyjny, już coś rozpoczniemy jakąś aukcję. Nie, słabe. Mało. Hmm.
A ile tam to kosztowało?
Które?
No tam to właśnie. To, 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 to jakieś dziwne. O.
sto sześćdziesiąt tysięcy.
Nie tak mało.
A to co, sprzedajemy. To jeszcze to.
No. Takie te stare to one nie są wcale ładne.
Nie, że może nie są ładne, tylko że dź-, dziad wiedział, czy by jo, czy ja bych nimi jeździł w ogóle. Może Sylwester, może ktoś się pokusi. Kolejny domek, przy którym się będę respił. Super.
sześćset?
Tak, tylko że je się może maksymalnie wystawić za sto siedemdziesiąt trzy, więc gówno się opłaca. Znaczy nie opłaca się. trzysta pięćdziesiąt kosztuje, a mogę wystawić za trzysta osiemdziesiąt pięć? Zostawiam sobie. Ja mam, ile ja mam Mustangów? To jest zwykły dwa tysiące osiemnaście? Jest jakiś nowszy? A to jest, że jakiś wyścigowy. No, zostawiam.
Milion?
Co jest?
To jest chyba to, to, to co odnawiałeś.
Za pięćset ileś?
Czy nie?
A na razie zostawię.
A zobacz, zobacz tamto, bo tamto było z... Ile?
No dwa miliony to jest to, co dostałem za, za, za to, że miałem Forza Horizon.
Czemu nie można sprzedać?
No, nie możesz sprzedać tego samochodu, ponieważ jest wyjątkową nagrodą, której nie możesz ponownie nabyć. To jest oczywiście wyjątkowa nagroda za to, że po prostu Forza Horizon trzy miałem. Znaczy mam. To było za Forzę trójkę albo czwórkę, a jedno też było, któreś tam było za, e, no któreś z tych dwóch Forzy. I za to, że Forzę piątkę sobie kupiłem, dostałem, dostałem tutaj, tam była sen, Senna zaraz będzie. Aha. Dwa te same.
Co? To sprzedaj jedno.
Z chęcią. Bo niepotrzebne mi są dwa te same. Nawet za pięćdziesiąt trzy ka. A na aukcjach fajnie się dużo rzeczy kupuje. Bo nie, bo nawet są taniej o połowę. Więc najczęściej ze sklepu kupuję, ale też i na aukcjach. Ile to? Aha. To co? Co to jest za auto? Z kosmosu. Dobrze, to na tyle. Z... Aha. Ktoś już kupił.
Aha.
Trz-, trz-, trzy minuty? D J Beastheman. Okej. Więc wystawiam kolejne samochodziki. Co jest? Ty zaś żeś kuźwa puścił cichacza. Co za ciul. A śmierdzi jak Holender jasny. Kuźwa, dawaj tą papkę. Ale będziesz miał łaskotki zaraz, kuźwa. Kurwa.
Aston Martin.
Dobra, sprzedajemy to autko.
Co to jest?
Audi stare. R S sześć, dwa tysiące trzeci rok, to jest stare.
A za ile tamto ci się sprzedało?
Za, za siedemdziesiąt trzy tysiące.
Czyli za maksymalną cenę?
Tak. Od razu. No te stare takie, niektóre powystawiam. Nawet za trzydzieści jeden tysięcy. Pompka go zabije jeszcze. <laughs> Ja. Co by tu sprzedać jeszcze? To za ile się da sprzedać? Mało. Ale się kuźwa trzepiesz. Tylko potem najgorsze jest to, że trzeba... Znaczy, no może nie najgorsze, ale odbierasz te... Jak ktoś sprzeda, jak, znaczy jak ktoś kupi, to fajnie, bo odbierasz hajs. Ale tak to musisz odebrać samochody, jak się nie sprzedadzą, więc to jest taki troszeczkę minus, ale warto wystawić. A za ile to mogę sprzedać?
Co?
To jest kurde fail, czy co?
Co?
pięćset tysięcy kosztuje, a mogę sprzedać za tyle?
Co jest?
A to? Cóż mało. Co, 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 co tu się stanęło?
To sprzedaj je.
Nie.
Czemu?
Bo nie.
Bo?
Na czarną godzinę je zostawię.
Tutaj jest strasznie dziwne. Zobaczymy, ile to kosztuje.
To jest to, co ostatnio zdobyłeś.
No to... To by mogło być przerobione jako holownik.
Patrz.
Ile to by można było?
Za sześćset tysięcy.
Nie. sto pięćdziesiąt osiem.
Tak mało?
Tak. To jest właśnie dupiaste, że te niektóre samochody są tak małe. A to?
Co? Się w ogóle nie opłaca takiego czegoś sprzedawać.
W ogóle! Dobrze. To na dzisiaj koniec odcinka, koniec nagrywania prawdopodobnie odcinków. Ostatni odcineczek. Dziękuję wam, ludziska, za oglądanie. Do zobaczenia w nowym roku. Szczęśliwego nowego roku. Ten film od razu leci na YouTube'a. Na razie.